Dzień dobry. Dziś nie będzie filmu, niczym nie pojedziemy, bo nie bardzo jest jak. Nie zdążyłem niczego więcej nagrać przed zimą, a przyszła duża zima. Moje miejsce do nagrywania wygląda tak, jak widzicie, jest całe od śniegu, a mój tor do testowania samochodów na 100 metrów jest jedną wielką ślizgawką. Tak więc dzisiaj zmienię koncepcję. Także dzisiaj będzie coś od kuchni i mały spacer po okolicy. Po leśnej okolicy. Generalnie filmy nagrywałem 20 lat temu już, ale wtedy nie miałem pomysłu, żeby wrzucać je do internetu, a w zeszłym roku postanowiłem to zrobić. Oprócz filmów z samochodami chciałbym również ponagrywać trochę natury, co zresztą wrzucam Wam w rolkach jakieś zwierzęta, które uda mi się zobaczyć, a jest ich tutaj całkiem sporo. Ale oprócz tego chciałbym również porobić jakieś testy innych rzeczy niż samochody. I takie testy też się pojawią. Oprócz tego będę starał się, tak jak widzieliście w czołówce, mam napisane wywiady. Chciałbym je również przeprowadzać z ciekawymi osobami, aby pokazać Wam nie wszystko to, co się udaje, bo ja mam takie wybitne szczęście do rzeczy, które się nie udają. I bardzo często mi się zdarzają sytuacje, które nikomu innemu się jakoś cudem nie zdarzają, a mi się wydarzą. Dlatego kiedyś założyłem taki profil, co mogło później tak, ale teraz wymyśliłem, że w tych wywiadach chciałbym pokazać, co ludziom poszło nie tak w czymś fajnym, żebyście mogli zobaczyć, że nie wszystko jest takie super i takie wspaniałe i cudowne, jak wygląda na obrazku, czy tam na filmie. Także dzisiaj bardzo krótka informacja, krótki filmik. Myślę, że na za 2 tygodnie już uda mi się coś nagrać, jeśli tylko pogoda się poprawi i pozwoli. Zobaczymy. Jeśli nie, to postaram się zrobić test czegoś innego niż samochód, żeby jednak jakiś z tych filmów trafił na kanał, żebyście mogli dalej mnie oglądać. Cieszę się bardzo z subskrypcji, bardzo Wam dziękuję. I chciałbym prosić, jeżeli możliwe, udostępnijcie, zasubskrybujcie kanał, bo dzięki temu jest szansa, że będę mógł zrealizować inne ciekawe pomysły, które jeszcze mam i się rozwijać w jakiś sposób. Tymczasem ja marznę, bo jest na dworze w tej chwili 10 stopni mrozu. Oprócz tego zapowiadają znowu opady marznącego deszczu, więc zima na całego, no ale w końcu jest zima, więc musi być zimno. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa!